Cześć, witam wszystkich na moim kanale, czas na ostatni konkurs w Sapporo na Okurayamie. Tym razem będą warunki wręcz wspaniałe. 2 metry na sekundę wiatru z przodu. I skoczkowie muszą to wykorzystać, bo jeszcze dwie platformy do góry po słabym wczorajszym konkursie, gdzie było mało skoków ponad 130 metr. Decyzja przez jury została podjęta, że teraz chcą prawdziwej walki na odległości. Być może nawet 130 metrów nie będzie starczać do awansu, więc zapowiada się naprawdę fascynująca rywalizacja. Jak wiadomo, nie ma jednego skoczek już mniej, gdyż Keiichi Sato, jako najsłabszy z Japończyków, żegna się z Pucharem Świata najprawdopodobniej na dłużej. Chyba żeby tam limity spadły Japonii, to wtedy jeszcze być może nie tylko on. Więc rozpoczynamy te kwalifikacje. Czy w końcu uda się Hwang Choiowi przebrnąć przez nie? Tak, udało się, razem z Kim Songiem wystąpią w konkursie, odpadną Feldoran i Biereng. I czas na pierwszego z naszych, Tomasz Pilch. 135 metrów wyprowadzić. Mało kto by się spodziewał przed weekendem, że taka odległość może w kwalifikacjach w tym momencie być wymagana do awansu. A tak się stało, ale leci Tomasz Pilch wysoko nad zeskokiem i daleko! Przekracza punkt HS. To jest bez wątpienia jeden z lepszych skoków w jego karierze. Może się równać z tym, co zdobywał Mistrzostwo Polski. 139 metrów, 140 punktów nota. I oczywiście pewny awans. Czas na drugiego z naszych, Stefana Hule. 32 numer startowy, 140,5 metra prowadzi, gdyż ma dobre warunki. Jak skoczy Stefan? Akurat w tych dobrych warunkach to u niego najmniej pewny jestem co do wysokiego miejsca i to widać, że on skacze równo, lecz bez żadnych wyskoków, dopiero 27 miejsce. Lecz 130 metrów raczej go stać, by skoczyć w tych warunkach. Nie więcej, ale też nie spada poniżej pewnego poziomu. I teraz czas na Piotra Żyłę, trzeciego wczoraj. 151,5 metra prowadzić, to jest praktycznie niemożliwe, żeby to ustać. Niby Kamil swój rekord ustał bezpiecznie, lecz kto wie, czy by to się nie skończyło źle, gdyby chciał go na przykład telemarkiem lądować. A trzeba tam ustać telemarkiem. 135 metrów i 10. miejsce Piotrka.
Lovro Kos skoczył 152. Więc to był naprawdę jeden z najlepszych skoków w historii dyscypliny. I teraz czas na Dawida Kubackiego. 151 metrów, by wyprzedzić Lovro Kosa. Ile skoczy Dawid? Delikatnie spóźniony skok na progu, ale leci wysoko jak w kwalifikacjach wczoraj i przedwczoraj w konkursie. I 143 metry, 20, 19,5 i trzecie miejsce. Najprawdopodobniej przegrywa ze Stefanem Kraftem i Lovro Kosem. Tak się dzieje. Stefan Kraft skoczył tak jak w Zakopanem w serii finałowej, co został puszczony w warunkach, w których Kamil nie został puszczony. Wtedy by to on właśnie trafił na złe warunki najprawdopodobniej. I by już najprawdopodobniej nie było takiego miejsca. I teraz Jakub Wolny. Najprawdopodobniej, wiem za dużo tego najprawdopodobniej, będzie to krótki skok. 132 metry, 19, 19,5, dopiero 22 pozycja. Oczywiście z pewnym awansem. Cały czas na prowadzeniu Lovro Kos, który zmierza po zwycięstwo w kwalifikacjach. I teraz Kamil Stoch, decyzją trenera belka idzie o 3 stopnie w dół. Przez to potrzebuje tylko 146,5 metra wyprowadzić. Ale jury czeka, aż warunki osłabną. Nie zanosi się, by miały osłabnąć, więc skacze Kamil. Dobre wyjście z progu. Wysoka sylwetka w locie, trochę może braknąć prędkości, ale daleko skacze Kamil. Ląduje na dwie nogi, bo tam się ustać praktycznie dało. 150 metrów. Punkt dodany, drugie miejsce Kamila. Do Lovro Kosa traci 1/10 punktu. Tyle jest najprawdopodobniej różnicy w kwalifikacjach. I kwalifikacje wygrywa Manuel Fettner, pogodził wszystkich. 149,5 metra, ale w lepszym chyba stylu, w trudniejszych warunkach być może. Trzeci Kamil, siódmy Dawid, dziewiąty Tomasz Pilch. Patrząc, że Kamil skakał 3 belki niżej, to te noty naprawdę sporo zaważyły. 18 Piotr Żyła, w 30 był jeszcze Jakub Wolny. W końcu przez kwalifikację przebrał Hwang Choi. I zobaczmy ten skok Koreańczyka. Pierwszy w tym sezonie konkurs z udziałem reprezentanta Korei. Dawno nie widzieliśmy, bo chyba 2020 roku, kiedy w Titisee Neustadt skoczył solidną próbę, trzeba to powiedzieć, w drugim konkursie, bo trafił na dobre warunki, wyprzedził Maćka Kota. Nie wiem, czy kogoś jeszcze. Teraz wydaje się, że trochę za wcześnie jeszcze z progu, ale złapał ten wiatr pod narty i leci wysoko. 128,5 metra, 6 punktów za wiatr, wysokie noty Hwang Choia i to jest szansa na kolejną niespodziankę punktową w ten weekend.
Może nie starczy, ale szanse jakieś są. Zobaczmy przy okazji skok Kevina Malsewa. 133 metry wyprowadzić. Estończyk punktował w Innsbrucku. Tutaj jeszcze punktów nie ma, więc może jakieś by się udało zdobyć w tych warunkach. Wydaje się, że bardzo dobrze wyszedł z progu i leci wysoko jak na siebie Kevin Malsew i skacze daleko. 133 metry, 7 punktów za wiatr. Noty solidne, jest liderem. I być może zbierze po swoje pierwsze tutaj punkty w karierze. Casey Larson też bardzo dobry skok. Ale teraz idziemy już do naszych. Prowadzi Filip Rajmund przed Kevinem Malsewem, Casey Larsonem. Piąty Huang Choi jest, więc... I oczywiście zapomnijmy o Junshiro Kobayashi, czwarty. I teraz Tomasz Pilch, pierwszy z naszych, 134,5 metra wyprowadzić. Czy Tomek da radę? Znacząco za wczesne wyjście z progu i nisko ratował się przed upadkiem Tomasz Pilch. Niestety gra mi lekko zacięła i 60,5 metra, ale trafił na podmuch, plus złe wyjście niestety nie pomogło w tym, żeby osiągnął odległość pozwalającą zająć solidne miejsce. Czas na Stefana. Ile skoczy nasz jakby weteran, już można to powiedzieć. 140 metrów wyprowadzić. Nie jest w najlepszej formie, ale jest w solidnej. Co mogłoby mu dawać szansę na awans na przykład. Ale leci nisko nad zeskokiem, skacze ponad punkt konstrukcyjny, lecz zachwiane lądowanie niestety. 25,5 metra, niskie noty, dopiero 25. pozycja. Czyli będzie podobnie jak w kwalifikacjach, gdzie nie było oczywiście zbyt dobrze. Czas na 11 w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata Piotra Żyłę. 153,5 metra wyprowadzić potrzebuje Piotrek, więc nie wiem, czy możemy mieć nadzieję na awans naszego reprezentanta. Znaczy awans oczywiście to powinna być oczywista oczywistość, lecz wysokie miejsce już trochę trudniej. Skok nie najlepszy, 130 metrów, 7 aż punktów za wiatr i dopiero 23 pozycja. Michał Hajbek teraz skoczył 150 metrów. Została nam zaledwie trójka zawodników. Dawid Kubacki 153,5 metra wyprowadził. Znaczy to dziesiątka tam została, więc nieźle. Ile skoczy Dawid?
Ostro spóźniony skok na progu w wykonaniu Dawida i skacze dalej niż Piotrek, to jest pewne. 132,5, 7 punktów wiatr, jest seria finałowa, lecz wszyscy po kwalifikacjach oczekiwaliśmy więcej. Stefan Kraft zbliżył się do Michała Hayböcka. Została czwórka zawodników do końca. Jakub Wolny. 153 metrów tryby prowadzić. To jest praktycznie niemożliwe, ale trzymajmy kciuki za Kubę. Podobnie jak Dawid przejechał mocno próg i skacze podobnie. 130 metrów, 6 punktów dodanych, 27 pozycja. Jest w finale Kuba, lecz rozpocznie najprawdopodobniej serię finałową. I zabraknie przez ten skok Hwang Choja. Kamil Stoch, belka idzie znów w dół. Już trener wie, że Kamila stać na naprawdę skok na czołówkę. Tylko żeby dobrze wyszedł z progu, nie jak reszta. Kamil Stoch. W miarę delikatnie spóźniony skok i nie miał noszenia. Coś zabrakło. 134 metry, aż 2 punkty dodane. Patrząc, że wieje mocno z przodu, to jest bardzo słaby skok. Dopiero 9. pozycja. Znaczy dobry skok. Patrząc ile że miał dodane, a wszyscy mają dużo odejmowane. I pierwszą serię prowadzi Michał Hayböck, 10. Kamil. Dawid 26 i 30 Jakub Wolny. Niestety bez Łęklu Choja, bez Koreańczyka. Po raz pierwszy była szansa od 2015 roku, by Koreańczyk zdobył punkt, a Hwang Choi czekał na tą szansę 12 lat. Niestety nie teraz. Może w przyszłości. Między innymi zawody w Ameryce. Może wystartuje lub w Rasnowie. Finał otwiera Jakub Wolny. 130 metrów pierwszej serii. W dobrym stylu, dzięki czemu miał awans w porównaniu do Piotrka. Za wczesne wyjście z progu Kuby i pasywna sylwetka i krótko, nie skończy się na jednym punkcie dzisiaj. Niestety. Nic więcej z tego się nie wyciągnie. Średnia gdzieś 120 metrów. Trudno w takich warunkach o wyższe miejsce. Jeżeli ktoś jeszcze bardziej zepsuł skok. I teraz Dawid Kubacki. 25 miejsce, 26 miejsce po pierwszej serii. 130 metrów gdzieś by prowadzić, więc jakby powtórzył skok, byłoby dobrze. Ile skoczy Dawid?
Też skok się nie wydaje zbyt dobry jak Kuby, ale dalszy. To jest pewne, więc będzie miejsce w 30 mimo wszystko, raczej 128, 6 punktów za wiatr, wysokie noty, jest liderem Dawid. Może dwie, trzy pozycje do góry podciągnie. Lecz zbyt dużo to raczej na pewno nie. Teraz czekajmy na Kamila. 10. po pierwszej serii. Dawid minimum będzie 23, więc nie najgorszy konkurs dla Dawida. Dobry skok Clemensa Aignera. Kamil skoczy z niższej platformy startowej znowu. Przez to potrzebuje 134,5 metra by prowadzić, ale Kamil chce powtórzyć skok z kwalifikacji, by włączyć jeszcze do walki o podium. Kamil Stoch. Niestety dość ostro spóźniony skok na progu i krótko. Ten konkurs jest dla nas bardzo nieudany. 126 metrów, 2 punkty dodane, znów złe warunki miał Kamil, dopiero szóste miejsce. Najlepszy nasz reprezentant kończył dopiero na 15 miejscu najprawdopodobniej zawody, a Clemens Aigner w czołowej dziesiątce, więc też kolejna sensacja. I teraz została trójka walcząca o podium. Pierwszy z tej trójki Halvor Egner Granerud, 153,5 metra, by prowadzić, bo Anže Lanišek skoczył naprawdę wielki skok. Ile skoczy Halvor Egner Granerud? Dobre wyjście z progu, tego co nam brakowało na pewno i ma to noszenie Halvor i skacze daleko i ląduje na dwie nogi. Bo tam ustać było wręcz ciężko. 150 metrów. Noty solidne, drugie miejsce. Gdyby Kamil miał takie noty w kwalifikacjach, to by je wygrał. Marius Lindvik. Ile skoczy reprezentant Norwegii? 149,5 w pierwszej serii. Teraz 152,5 by prowadzić i wyprzedzić Anže Laniška. Leci wysoko, ale trochę chyba zbyt wcześnie wyszedł z progu, przez to nie ma tego noszenia i skacze w ładnym stylu. 146,5 metra, wysokie noty, 7 punktów za wiatr, jest drugi, więc ma podium Marius Lindvik. Naprawdę, coraz to wyższa forma Mariusa Lindvika. Został jeden do końca. Michal Hayböck. 150 metrów w pierwszej serii. Teraz potrzebuje znowu podobnego skoku, by wygrać ten konkurs. Powróci na najwyższy stopień podium po dłuższej przerwie. Ile skoczy Michal Hayböck? Dobre wyjście z progu, chociaż nie ma tego noszenia co Halvor i Marius. Skacze ładnie, jest dobrze stylowo. 145 metrów. Noty wysoki i zajmuje drugie miejsce Michal Hayböck, więc wygrywa Anže Lanišek. A mimo wszystko po dłuższej przerwie wraca na podium Michal Hayböck. Dla nas niestety konkurs nieudany. Dopiero 15 Kamil, 23 Dawid i 30 Kuba.
Dla Japończyków naprawdę solidny. Ren Nikaido 16, 13 Ryoyu, 22 Naoki Nakamura i 24 Junshiro. Casey Larson pierwszy punkt w sezonie i Kevin Maassen. Było blisko, by nawet człowiek kluczowy zdobył. Zobaczmy na skład podium. Michał Hayböck wchodzi do czołowej dziesiątki Pucharu Świata. Andrzej Lanišek czwarty, więc wyprzedza Kubę. Na naszą niekorzyść. Na pewno znowu Austriacy sporo odrobili, tak jak wczoraj, więc wszystko być może już się zmieni w zawodach w Tauplitz, gdzie wystąpi austriacka krajówka. Jeśli nie tam, to być może w Willingen. Skład na nocy zapowiada się naprawdę ciekawy, jaki na się wystawią. Najprawdopodobniej nasza najlepsza czwórka plus Andrzej Sękała, który nie skacze źle, ale jak wiadomo jest lotnikiem. I być może Tomasz Pilch, który potwierdzał w swoich skokach dobrą formę, może poza dzisiaj. Więc przypominam, zostawcie subskrypcję, łapkę do góry z dzwoneczkiem i nie przegapicie zawodów Tauplitz, Willingen. Na amerykańskiej skoczni. Tutaj chyba Park City jest, nie pamiętam. Manuel Fettner powiększa przewagę. Na piąte miejsce spada Kuba, na dziewiątym jest Dawid. Wyprzedzony Stefana Krafta. Michał Hayböck jednak 11, bo Peter Prevc nie był zbytnio do wyprzedzenia. Stefan Kraft skakał dobrze. Piotrek spada na 12 z 11. 22 Paweł Wąsek. 27 Aleksander Zniszczoł. 34 Stefan. Trzech Finów ponad 50 punktów. Ma to dobry wynik jest dla tej reprezentacji. Zmierzają po 1000 punktów w sezonie, co było celem Miki Kojonkowskiego. 43 Tomasz Pilch. Markus Miller awansował na 36 miejsce, a Clemens Aigner na 30, więc być może dalej będzie ta dwójka startować. Tylko co wtedy zrobi taki Filip Aschenwald, Daniel Huber, Jan Hörl? Tego nie wiemy. Na pewno w Pucharze Narodów Amerykanie będą zdobyli kolejne punkty. Estonia ma kolejne. Po Artim Aigro zdobył Kevin Maassen. Niestety nie ma dla Korei, Rumunii. Ale jeszcze zdarzą się na pewno konkursy, gdzie te dwie reprezentacje będą mogły te punkty zdobyć. W Pucharze Narodów nasza przewaga to niecałe 300 punktów. Więc przypominam, zostawienie subskrypcji, łapki do góry. Cześć!